Yo. Nie mam prawka jeszcze, opcja to nie męska. Jedyne, czym jeżdżę, to moja stara Vespa. Moja stara mieszka z moim starym w domu. Dzieci już dorosłe, a ja bezdzietny ziomuś. Nie mówcie nikomu, że nie znam się na furach. Piję jasne piwko, a nie denaturat. Ostatni raz za kółkiem siedziałem w Simsach. Jak ktoś mówi w dieslu, ja słyszę w dżinsach. Na moim Insta mam zdjęcia mojej żony. Jestem pantoflarzem i to pierdolonym. Nie jestem za dobry w męski stereotyp. Nie wiem, co ma robić sexy heterotyp. Kocham moją żonę i się z nią nie kłócę. Prędzej niż na siłkę chodziłbym w peruce. Jak idę do WC, to tylko na siedząco. Pozdrawiam niemęskich mężczyzn gorąco.
Wyczuwalny brak testosteronu.
Lil Piotruś i Buch-Fi za mikrofonu.
Mamy tyle ikry, co ryby ze stawu.
W maku nas pytają o zabawkę do zestawu. Wyczuwalny brak charyzmy.
Lil Piotruś i Buch-Fi to pizdy.
W kubku więcej mleczka niż kawki.
Na basen zakładamy rękawki. Nie jest takie łatwe, ziomuś, być flex, gdy twoja dziewczyna stawia cię do pionu i ziomale śmieją się. Zamiast wychodzić na miasto, wychodzisz na pantofla. Chciałbyś jeszcze kopciuszka spotkać, podotykać go po stopkach. Męskość nie jest łatwa, Lil Piotruś i Buch-Fi na traczkach. Ja też mam Vespę, bo kupił mi ją tatka, mówisz banan, a ogląda się każda małpa. Poczerniały i słodki żółtodziób, któremu ktoś oko podbił. Nie jestem na froncie, a nie schodzę z bomby. Otwarty na świat, siedzę w grillsach se spokojny, a ziomale już pozamykani liczą plomby. Pozdro mordy. Wyczuwalny brak testosteronu.
Lil Piotruś i Buch-Fi za mikrofonu.
Mamy tyle ikry, co ryby ze stawu.
W maku nas pytają o zabawkę do zestawu. Wyczuwalny brak charyzmy.
Lil Piotruś i Buch-Fi to pizdy.
W kubku więcej mleczka niż kawki.
Na basen zakładamy rękawki.